W gminie Kowary Karkonoski System Wodociągów i Kanalizacji planuje przeprowadzić budowę nowego podziemnego ujęcia wody.
Jest to ujęcie w dzielnicy Podgórze. W roku bieżącym rozstrzygnięto na podstawie koncepcji, którą posiadaliśmy, ogłosiliśmy przetarg, wyłoniliśmy wykonawcę na wykonanie całości prac formalnoprawnych wraz z odwiertami wody, próbnym pompowaniem, badaniem jakości tej wody i uzyskaniem pozwolenia wodnoprawnego. Te prace mają się zakończyć do trzydziestego pierwszego sierpnia i jeżeli będziemy mieli wyniki i pozwolenie wodnoprawne, w tym momencie będziemy mogli przystąpić do włączenia tego do systemu wodociągowego, który istnieje na terenie Kowar.
Inwestycja ta sprawi, że w Kowarach, gdy wystąpią susze, nie będzie problemu deficytu wody.
Przede wszystkim zapewni nam tą ilość w granicach pięciuset metrów sześciennych na dobę więcej wody będziemy mieli w systemie, to jest jedna rzecz, ale przede wszystkim doskonałej jakości najprawdopodobniej, bo woda, która jest wodą podziemną, nie ma żadnego, nie mają na nią żadnego wpływu opady atmosferyczne.
To kolejna inwestycja Karkonoskiego Systemu Wodociągów i Kanalizacji na terenie Kowar. W dwa tysiące dwudziestym roku zmodernizowane zostało ujęcie wody Wysoka Łąka.
Ujęcia, które pozyskaliśmy od Szpitala Wojewódzkiego, wyremontowaliśmy je, założyliśmy tam system pompowy. Dzięki temu przepompowujemy wodę w momencie, kiedy jej brakuje na ujęciu Wojków i ze zbiornika Wojków jest zasilany cały Wojków, czyli zabezpieczone są szpitale i znaczna część dolnej części Kowar, ulicy Jeleniogórskiej, Zamkowej, te okolice.
Obie inwestycje mają zabezpieczyć w wodę mieszkańców Kowar na najbliższe lata.